Czym się różnią te ciepłe drzwi od zimnych drzwi? Bo ja zawsze o tych ciepłych drzwiach opowiadam, że u nas właśnie się stosuje ciepłe drzwi i tak dalej. Mamy tutaj przyjaciela Sandip, mam nadzieję, że tak, Sandip, no.
Yes.
I on trochę opowie, czym to się różni.
Nie ma, nie ma, nie ma plastik, nie, nie, nie ma plastik, to ciepłe.
No, pokaż tutaj bliżej.
To plastik, to zimno.
No, widzicie?
Ok?
W sumie to ja akurat to chyba inaczej zrozumiałem. Jeżeli mamy plastik, tu, to nie przewodzi to zimna i jest ciepłe, ciepłe drzwi. A jak nie ma plastiku, czyli mamy mostek termiczny i jest zimne.
To, to zimno.
Idealnie wytłumaczyłeś. Jest super. I teraz patrzcie. Tutaj zobaczcie dalej, bo tutaj na przykład mamy drzwi. Te są jakie?
To zimno.
No, to są zimne drzwi, a te są tutaj
To ciepłe drzwi.
ciepłe drzwi. W sumie akurat według mnie to akurat te są ciepłe, bo mają tą, tą, tą plastik, a tamte są...
Plastika? Nie ma plastik.
Nie ma plastik, więc są zimne.
Tak.
Jest super. Fajnie to wszystko wygląda, nie? Także przywitaliśmy Was z Sandipem, żegnamy Was. Do zobaczenia następnym razem. <laughs> Cześć.
Cześć.